Skłóceni politycy oraz rozczarowani i zdenerwowani rolnicy. Obie te grupy spotkały się w Sandomierzu na debacie. Porozumienia i konkretnych propozycji rozwiązania problemów polskiej wsi nikt chyba nie oczekiwał. Debatę zorganizowało Polskie Radio Kielce.
Dyskusję rozpoczęli politycy, jak zwykle od wzajemnych oskarżeń.
Nie ma w tej chwili odpowiedzialnego, który do końca ponosiłby odpowiedzialność za sprawy wsi i rolnictwa. Kiedy moich sympatycznych kolegów z PSL-u o to pytać, twierdzą, że nie mogą realizować swojej polityki, ponieważ liberalny koalicjant im nie pozwala.
Brak konsekwencji od 90 roku w polityce rolnej państwa polskiego dokładny.
Funkcjonujemy w warunkach Unii Europejskiej. Ja mam takie wrażenie, że jesteśmy tylko i wyłącznie beneficjentem wspólnej polityki rolnej. A ja bym od rządu wymagał, abyśmy również byli kreatorami tej wspólnej polityki.
Wreszcie przyszedł czas na serię pytań od widowni. Wśród niej byli rolnicy, przedstawiciele organizacji branżowych oraz inni politycy. Pytano m.in. o renty strukturalne, wsparcie dla grup producenckich, kwoty mleczne oraz los owoców miękkich. Strona rządowa przeszła do ofensywy, prezentując swoje pomysły oraz dotychczasowe osiągnięcia.
Owoce w szkole, więc myślę, że to rzeczywiście jest ukłon w stronę producentów produkujących właśnie owoce miękkie. Na program ten przeznaczonych jest kilkanaście milionów złotych.
2 lata temu na wieś trafiło 16 miliardów złotych, w ubiegłym roku 18 miliardów złotych, w tym roku planujemy 20 miliardów złotych. W grudniu ubiegłego roku wydaliśmy 50% na dopłaty bezpośrednie.
Potem znów seria pytań z widowni, odpowiedzi rządzących i złośliwe uwagi obecnej opozycji.
Po kolei wszyscy, prawda, już sprawowali, kierowali tutaj tym ministerstwem, więc mówienie teraz ci są brzydcy, a my przedtem byliśmy tacy przystojni, to jest po prostu argument, który już się na wsi nie sprzedaje.
Była to pierwsza debata rolna.